Ależ, ależ, moi drodzy, witajcie was. Kurde. Ależ, ależ, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. No. Dzisiaj zagramy sobie w Robloxa. W ogóle mam 34 przyjaciół. Jak macie Robloxa, to moja nazwa to Kocham Paliona 01. Nie wiem, ktoś tak wymyślił. Dobra, zagramy w tą grę, którą nie skończyłem do końca. I chyba nawet nie skończę, bo to jest za trudne. No. Dobra, idę skakać. Czekać na mnie. Jesteś na mnie. Skakać. Sorry, że tak głos, ale przed chwilą wstałem. Niedługo to będzie trudno. O. No i nie, nudno mi się tutaj. O. To akurat wszystko to. No. No i o. No i zasubskrybujcie kanał. Klikajcie czerwony przycisk subskrybuj. Żeby zamiast był czerwony, to był szary. No i raz dzwoneczkiem, żeby nie pominąć. A, żeby być na bieżąco z każdymi moimi filmami. Jeśli wbijemy do końca, znaczy do walentynek 200 subów, to postanowiłyśmy z moją koleżanką Natalią, że skończymy z YouTube'em. No i oczywiście wpadacie na Natalii kanał, bo też tam są fajne filmy czasami. No. O, widzieliście sobie. O, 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 chodźcie moi bez. No jeszcze byli zaproszeni do. Tak, ja. No. No ja wiem, że nie wbijemy, bo kurde, wcześniej miałem więcej od niej, a teraz mam mniej.
O. Więc oczywiście subskrybujcie kanał, żeby ten kanał się rozwijał. No. Żeby się rozwijał, żeby były nowe filmy. I jeszcze koło. I dzisiaj będą dwie w sumie, wam powiem, gry, bo będzie i Roblox, i World Survival, czyli Minecraft jakby. Mhm. No jak nie tak trochę. Wiecie, jak kiedyś mi otworzę, to wrócę. Ja to się myślę. Jak to się kurde belek? A, bo to trzeba chyba kogoś podsadać. Ej, nie pomoże nam ktoś? Chodźcie. Coś. Dobra. O nie! Nie lubię. O! O. W ogóle ja skaczę. Nie myślę. Ja po prostu skaczę. To chodź. No chodź, bo wszyscy czekają na ciebie. Dobra, idziemy. Dalej mają problem. O, ktoś wcześniej. W ogóle trzeba być koksem, żeby to przejść. Jest taki skok. Tak, o tak. Chodźcie. Wszyscy, wszyscy. Lepiej się tam idziemy. Chodź. Dobra. Dawajcie, dawać na górę. Czekajcie, może mi pomóż. Może najpierw mi pomóżcie. O. Dzięki. Podsadźcie mnie. No ktoś musi... To nareszcie. O.
Oczywiście nie mam Robuxów. O, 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 widzicie, ile mamy przyjaciół? Nie no, widzowie, ja już kończę. No, nie kończę, bo jeszcze jedno. Zbudujemy razem pasę. No, kurde, no. No, chcecie być zablokowani? Nie, blokuję cię. Żartuję. Ale chodź. Boże! Nie da rady nikt. No dawaj. O, zapraszam. Kochanych widzów. No chodźcie. Trzymaj ktoś. Chodźcie wszyscy. No, lecimy. Tak, podsadzasz mi, dawaj, skakać. Skakać ile się da. Chodźcie wszyscy. Nie no, my tylko na plecy przejdziemy. Ktoś mnie podsadzi. Dobra, widzowie. Przechodzimy do kolejnej gry.
No proszę, przyjdźcie mnie. Dostaję się blokady, kurde. Dobra, ja wychodzę z Robloxa. Do tej gry. I wchodzę do Pandowice. W ogóle to będzie jakiś film będzie miał dwie gry. W ogóle wow. Spać mi się chce. A więc tak. Moi drodzy widzowie, wchodzimy na serwer Pandowice. Dodałam oczywiście Pandowice w nowie. O! Widzowie, moi kochani drodzy. Moi drodzy widzowie. Dzisiaj będziemy budować restaurację. Znaczy kończyć we wnętrzu i dach, bo nie zdążyłam wcześniej i postanowiłam, że zrobię z wami. Jak widać basen. Taki basen, że aż nie basen. Ale mniejsza z tym. Pokażę wam jeszcze moją farmę. A no to kiedy indziej skończę. W ogóle patrzcie, jak Pandowice się... O, mamy sklep, o, mamy park. To się taki malutki, nie? No park. Tu mamy wejście. I każdy, kto tu wejdzie, ma zamykać ze sobą furtkę. Bo wtedy moby się... No, będą wchodzić, a ja nie chcę mobów w parku.
Ale tylko jestem na tym świecie. Więc ja do siebie mówię. Oczywiście mamy tu cegły. <laughs> Z czego innego niż cegieł. Jak będą włączone komentarze, a tak się mogę postarać, to napiszcie, co mogę dalej zrobić na Pandowicach. Albo pod jakimś krótkim filmem, jaki pierwszy lepszy zobaczycie. Pod krótkim filmem, jaki pierwszy zobaczycie komentarz, że są włączone, bo niestety trochę nie ogarniam, jak się włącza. Mam nadzieję, że chyba tu będą włączone. Postaram się chociaż. Nie obiecuję, ale postaram się. No jak tu będą włączone, to napiszcie, co mogę dalej zrobić. A jak nie, to znajdźcie taki krótki filmik, który ma włączony komentarz, oczywiście pod moim, i napiszcie, co mogę zbudować na Pandowicach. A i jak moja koleżanka Natalia to ogląda, to mam pomysł dla ciebie, Natalia, na fajny pomysł na nazwę wioski. Koalowice. Pięknie, Koalowice. No. No jak mówiłam, subskrybujcie kanał, klikajcie czerwony przycisk subskrybuj, żeby był szary. Szary. No i klikacie dzwoneczek, żeby być na bieżąco. O Boże. Czuję się w czarnej dziurze. Z czego by to zrobić krzesło? Rusztowanie. No nie no, żartuję, schodki weźmiemy. Oczywiście białe drewno. Stoliczek.
O. O. Nie piszcie, gdzie jest kuchnia, bo nie ma. Po prostu będę przynosić jedzenie tutaj. A, talerze potrzebne nam są te, o. O, tu będzie taki stolik deserowy. Poczekajcie, widzowie. Wracam do was za chwilkę. Dobra, chyba już wiem, jak to zrobić. Serio, reklama. To w ogóle będzie mój najdłuższy film w życiu. Nie wiem, już trwa. A, zapomniałam, nie mogę zobaczyć. No, z jakieś kilka minutek już trwa. Może kilkanaście nawet. A więc tak, już opracowałam, jak to mogę zrobić. Patrzcie. Tylko muszę zabudować dziurkę. Zrobię... Kurde! Kurde, no. Kurde. A! Patrzcie. Jep, jep. Oj. Może nie tak. Jep, jep. Jep. O. Ciup, ciup. Oj. O, zależy, ile osób tu jest. A, gdzie te schody? No. A tam, kurde, nie będę się wkurzać. To chyba najwięcej miejsca zajmuje, powiem wam. Trudno, ta restauracja będzie mała. I pum, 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 pum. A tutaj jakby ktoś stwierdził. Dobrze, i więc co możemy dać? Coś zdrowego. O, koksy. Koks.
Może tu. Koks. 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 Arbusik, arbusik, arbusik. Jabłko, jabłko, jabłko. Pięknie. Patrzcie, jak ten się koks świeci. O, widzowie, nie wiem, czy mam w domku koksy. Więc zobaczymy. O, w ogóle pan widz. O, właśnie. Mamy jeszcze kino. Jak mogliście zauważyć, bogate kino, bo to jest diamentów. No to powiem wam, trochę długo budowałam. No Jezus, spać mi się chce. Boże, czemu taka jest taka nudna? A dobra, tam mam to gdzieś. Wychodzę. Wychodzę. Napiszcie, o której wy wstaliście dzisiaj. O Boże, ja ciągle mówię napiszcie, a nie wiem, czy w komentarze będą wyłączone, czy włączone. Jest te koksy. O, tu jest farma arbuzików. Arbuzików, tu jest farma zwykłych warzywek, marchewek. O, w ogóle urosły mi. Mój dom! Siodło, fajerwerki, bersztyk. Mam koksy. Mam jabłka, mam zwykłe. Mam pieczony schab. I mam enderperły. To jest oczywiście Bob, to jest Bob 1, to jest mama rynka, to jest brat rynka, to jest rynek, mały ziemniak, kocioł, nie ma nazwy, nie ma nazwy, tata rynka. A gdzie jest rynek? Rynek! To jest ziemniakowa, tam jest ziemniak. Rynek. Ej, gdzie jest rynek? A to? To nie ma. Chodź tu! Nie znoszę ciebie, kocie. Siad. Gdzie jest? <gasps> Rynka zgubiłam.
Nie, dobra. Boże! A jest mama ręka, tata ręka. No, cała rodzinka, nawet brat ręka jest. Dobra, tam lecę. Aha. A, i jeszcze pokażę wam. To jest świnka Halinka. To nie ma nazwy. To też nie. Przepraszam bardzo. Ale tu był koń. A to przez przypadek nazwałam konia świnka Halinka. Kurde, gdzie on je... <gasps> Kok! Jaki kot? Ale koń mi się zgubił. Taki w skórzanej zbroi. A ja nie widzieliście go na sumie. No. Tutaj. Tutaj. Pik. O. A, trochę. Widzowie, dokończymy w innym odcinku. Mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Oczywiście zostawicie łapki w górę, 100 łapek w górę. Nagrywam kolejny taki odcineczek. No i subskrybujcie kanał. Klikajcie czerwony przycisk subskrybuj raz dzwoneczkiem, żeby ten przycisk subskrybuj był szary, a nie czerwony. Raz dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z każdym filmem. No, a ja się z wami żegnam. Nara.